Czym chwalimy, swego nie znamy, więc mapa w rękę i wyruszamy. Poznamy miasta, ciche zakątki i dawnych dziejów trwałe pamiątki. Jeśli nogi masz zdrowe, gdy nie straszne przeszkody, wędruj z nami, kolego, hen na łono przyrody. Tu powietrze.
Też autobusem. Poczekaj, kiedy to było?
Ja bardzo serdecznie tutaj Państwa witam. Znajdujemy się w domu pisarza, podróżnika Arkadego Fiedlera. Tak właśnie Arkady Fiedler wyglądał, jak był mężczyzną w średnim wieku, żył przeszło dziewięćdziesiąt lat. Mieszkał tutaj w tym domu, w którym jesteśmy, to był jego dom. Tam jest mapa świata, gdzie był na świecie pod tytułem Świat mnie wabił. Tą czerwoną kreską zaznaczone są różne trasy jego wypraw. I tutaj, w tym budynku, gdzie jesteśmy, znajdują się oryginalne pamiątki z podróży przywiezione przez Arkadego Fiedlera. Tam jest taka maska z Indonezji. Ta maska służyła do różnych obrzędów, świąt rytualnych. Szable z Afryki Zachodniej. Tutaj są oryginalne pamiątki. A na dworze, tam gdzie Państwo byli, to mamy repliki. Repliki w skali jeden do jeden. Dlaczego repliki? Ponieważ takich wielkich posągów, jakie są w ogrodzie, Arkady Fiedler przywieźć by nie mógł, bo to za wielkie. To jest jedna rzecz, a po drugie, to są zabytki. To są repliki w większości w skali jeden do jeden. W ogrodzie mamy statek Krzysztofa Kolumba, Santa Marię, replikę też w skali jeden do jeden. Oryginału już nie ma. Sześć, sześć lat temu mieliśmy wodowanie tego statku. Oczywiście wodowanie symboliczne, bo nie mamy tutaj morza, ale tego wodowania dokonał potomek w linii prostej Krzysztofa Kolumba, też Krzysztof Kolumb. Przyjechał do nas z Hiszpanii, powiedział nam, Yy, że już widział kilka takich replik, między innymi w Hiszpanii, w Japonii, w Stanach Zjednoczonych, ale widział takie repliki pływające. Pierwszy raz zobaczył taką replikę, która stoi na lądzie. Bardzo mu się spodobał ten statek. Symbolicznie jako pierwszy wszedł na pokład tego statku. Państwo również wejdą na pokład tego statku i na falach wyobraźni będzie można popłynąć gdzieś daleko.
A mamy, mamy wyobraźnię.
Również był pisarzem, pisał książki. Tutaj są jego pierwsze zapędy pisarskie, jak miał dwanaście lat. Podczas drugiej wojny światowej był żołnierzem, był w Anglii. Napisał książkę o dzielnie walczących polskich lotnikach Dywizjon trzysta trzy. Nasi, nasi wspaniali lotnicy dzielnie walczyli w bitwie o Wielką Brytanię w czterdziestym roku. Mieli najwięcej zestrzeleń niemieckich samolotów. Latali na samolotach typu Hurricane. Tam Państwo zobaczą, w ogrodzie mamy też replikę tego statku, bo oryginałów jest bardzo niewiele w Anglii. A tutaj motyl morfo. Przeźrocze kilkakrotnie powiększone, prawdziwe motyle morfo w naturalnych wielkościach pokażę Państwu. Późno mojego ojca miał y, koło sześćdziesiątki, no i, i ja jestem.
Aha. Nie spieszył się, nie spieszył.
No to bardzo nam miło, że mamy potomka.
No dzięki temu jestem. Proszę Państwa, ja zrobiłem taki film o Wyspie Wielkanocnej. Byłem razem z moim ojcem i tam są właśnie takie posągi Moai i, i Wielkanoc był w telewizji. A tutaj mamy w ogro- nie w ogrodzie, tylko w akwarium piranie. Yy, I co ciekawe, te piranie to nie są mięsożerne, tylko roślinożerne. Yy, te roślinożerne są znacznie większe, dorastają do pół metra, tak.
Duże to ja to myślałam, że są takie maleńkie.
I one są bardzo łagodne, tylko jedzą rośliny.
Ale to są te roślinożerne piranie.
Po wojnie była komuna, też no nie mógł jakoś tak, nie było kontaktu, no ale teraz przyjechał i, i nawiązał właśnie kontakt. Czyli jeszcze raz tyle. Boa dusiciel, jak jego nazwa mówi, on nie jest wężem jadowitym, tylko jest dusicielem. Dusi swoje ofiary. Boa dusiciel występuje w Ameryce Południowej, a na samej górze taki mały, niepozorny wąż, to jest wąż żararaka. Ten wąż występuje w Ameryce Południowej i należy do najbardziej jadowitych węży amerykańskich. Tak. A po środku łagodny wąż z Ameryki Południowej. Różne fotografie z różnych wypraw. Arkadego książkę o tematyce podróżniczej, książkę o tematyce podróżniczej. Naszyjnik kobiet z plemienia Himba z Namibii z Afryki. I co ciekawe, kiedy nam podarowała ten naszyjnik, to ten naszyjnik tak dziwnie pachniał, że musieliśmy go szybko wystawić. Dlatego jest taka barwa. I po co to robią? Aby odstraszać insekty. Gryzły. Taki współczesny dzisiaj czuć.
O, właśnie.
Bastet, bogini szczęścia, radości. Bardzo wielki kult. Coś jeszcze?
O tej piramidzie też, tak?
Też.
To opowiedz nam.
Boki ma
No dobra. Bo to się od tych desek.